Maria Rodziewiczówna, Na fali, każda forma wsparcia jest mile widziana i pomaga mi w dalszej pracy nad projektami. Rozdział 5. Hamowała się jeszcze ciekawa mężowskich zwierzeń. Marik pod wpływem wina stracił wyrobioną latami ostrożność i fałsz. Budził się w nim dorobkiewicz i wesoły kompan, szczery, lubiący chwalbę. Albo to ja na darmo tyle lat pracuję i to wszystko w ręku trzymam. On, słyszane. Ze zgrozą pomyślała żona. Zebrało się tego sporo, ale kto weźmie? To pytanie. Ja potrafię porządnie rozporządzić. Część dam Renim, a jakże, a resztę jak mi się podoba. Na żoninę nie potrzebuję się oglądać. Mam swoje. Uderzył się ręką po piersi i zamrugał oczami. Naturalnie, wtrącił Maltas. Możesz je potroić jeszcze, jeśli dasz w spekulację. W każdym razie masz mnie do pomocy. Ach, mój Boże, westchnął Maric, roztkliwiając się. Kiedy wspomnę młode lata, jak tu przybyłem. Stary Reni wypisał mnie sobie za technika. Kiedym ten klekot ujrzał, myślałem, że umrę ze śmiechu. Trajkotało to, mełło jak baba w żarnach, a wciąż samouki reparowali, klinowali, bo więcej tam drzewa było niż żelaza. Po prawdzie, to mój młyn. 5 lat go urządzałem z gruntu i żeby stary Reni był pożył, cacko bym wystroił. Ano klapnął w połowie roboty, zapisał go córce. Tak ci ona zjechała z tym bratem suchotnikiem, co dogorywał również. Trzeba mi było wtedy precz iść, ale mi w głowę wlazło wielkie koło turbiną zastąpić. Dziewczyna zerkała na mnie spod brwi, uśmiechała się słodko. Myślę, szkoda zaczętej roboty. Proponuję jej turbinę, a ona mi zapowiedź. Niech sobie, po ślubie musi być turbina. At, prawda, chrzanu nie przetrzesz, baby nie przeprzesz. Klekot się został, ot, na cal dalej nie postąpił. Aleś ty coś zebrał, ano, co było z nudy robić. Wypijem zdrowie turbiny. Wypili. Maltas jeszcze bliżej ku niemu się pochylił, łokciem trącił. Masz z 50, Maric począł się lubo uśmiechać. 50, Jezu, jęknęła Maricowa. No toś zuch, wypijmy swoje zdrowie, zaryzykuj 10 do spółki ze mną. Jest plac nad rzeką za bezcen do kupienia. Żebym się nie bał. Żony. O, jej do moich interesów zasie. Nie chciała turbiny, oszukała mnie, ja jej pokażę. Uderzył w stół pięścią. Pani Joanna odrzuciła gazetę i sięgnęła do parasola. Wstała i właśnie miała ukazać się przed mężem, gdy wtem od drzwi rozległ się wesoły, drwiący lekko głos. Dalibóg, ciocia w knajpie. Maltas i Maric odwrócili się. Pierwszy wybuchnął śmiechem, drugi raptem zmalał, pobladł i bokiem nieznacznie, na wolne przejście się wycofał.
A tymczasem od drzwi młody chłopak w podróżnem, eleganckiem ubraniu ku pani Joannie się posunął, mówiąc dalej. Wylądowałem we młynie, pustki, tylko jakaś samotna piękność w lusterku się przegląda. Pytam o wujostwo, powiada, że do kościoła pojechali. Zwiedzam kościół, pusty. I po drodze wstępuję tutaj. Cóż za miłe spotkanie, jak zdrowie. Cioteczka ślicznie wygląda. Ach i wuj tutaj. To jest, zdawało mi się, żem go dostrzegł w pierwszej chwili. Panu dobrodziejowi moje uszanowanie. Skłonił się Maltasowi, ciotkę w rękę pocałował, uśmiechał się wciąż trochę drwiąco. Pani Joanna zbierała zmysły. Marik zniknął, efekt chybił. Nie ujdzie mu to, ale tymczasem ten skąd się wziął? Ten błazen Piotruś, utrapienie zmora. Cóż to, czegoś tutaj? Zagadnęła ostro. Może wyjdziemy, cioteczko? Proszę mi dać parasol. Osłonię ciocie, bo deszcz pada. Ciocia wydaje mi się trochę podniecona. Nic to. Świeże powietrze orzeźwi. Skoczyła ku niemu. Ty śmiesz mi dowodzić, żem pijana może. Ależ nie pijana. Cóż znowu? Trochę wzburzenia. Do trunków potrzebna wprawa. Cioteczka dawniej nie używała. Cieszy mnie, że się pogodziła z knajpą przecie. Będzie dla nas wyrozumialszą. Przeklęty chłopiec. Zda się słodki jak miód, pełen uszanowania, przejęcia, a drwi w żywe oczy. Oho, zna ona jego. Ale temu językowi nawet ona nie podoła. Musi udawać, że bierze za dobrą monetę, ale go przepędzi. O, odpokutuje łotr swe żarciki. Pójdźmy, rzekła krótko. Na ulicy musiała przyjąć jego ramię i hamować dalej oburzenie. Milczała, układając w myśli tyradę. Dla męża jedną, dla tego utrapieńca drugą. Deszcz i błoto potęgowały jej zły humor. Pomimo przedstawień Piotrusia nie chciała wsiąść do dorożki. Sprawiało jej to złośliwą radość, że jego eleganckie obuwie pójdzie w niwecz. Po długiej wędrówce ujrzeli młyn nareszcie. Pani Joanna odetchnęła, przestępując próg. Pan wrócił? Spytała lokaja. Wrócił, wrócił, ale chory leży. Chory? Zobaczymy, mruknęła, wpadając jak furia do pokoju męża. Nędzniku, krzyknęła. Niegodziwcze, kłamco. Marix tak był zagrzebany w stosy pierzyn, że tylko z jego istoty był widzialny chwast od szlafmycy i ani drgnął na ten wybuch. Stanęła nad nim i perorowała dalej. To ja się zamęczam pracą, a ty hulasz. Ja tajemnic nie mam przed tobą, a ty spiski knujesz. Okradasz mnie, oszukujesz. Ha, ty jesteś potwór. Marik w dalszym ciągu leżał jak drewno. Gdzie pieniądze? Słyszysz? Nie udawaj. Upiłeś się, bezwstydny i śmiesz się wylegać. Dalej, rusz się. Gadaj zaraz. Gdzie pieniądze? Muszę je schować, zanim cię do reszty opęta ten stary awanturnik. Ja cię nauczę w afery się bawić. No, dosyć tego. Zawołam doktora na twój rachunek. Obejdziesz się potem bez tabaki. Marix nagle się zaruszał. Spod pierzyny wyjrzała część twarzy wzburzonej i ręka, którą machał w powietrzu, jakby zmorę od siebie odpychał.
Coś zabełkotał niewyraźnie. Gdzie pieniądze? Pytała uparcie. W klęczniku, w skarbonce, wyszeptał. I jeszcze gdzie indziej, dodał, jakby usypiając. Pani Joanna nagle straciła mowę. Wytrzeszczyła oczy, otworzyła usta i zapomniała, z czem i po co przyszła. Obróciła się i majestatycznie opuściła pokój. Była jak ogłuszona. Stanęła na środku jadalni. Nie wiedziała, co się stało, ani co ma robić dalej. Spodziewała się raczej skończenia świata niż tego. Nagle młody, swawolny śmiech ocucił ją. To Piotruś już się zapoznał z sierotą i pomagał jej przestawiać doniczki w oknie. Śmiech był rzeczą tak nadzwyczajną we młynie, że pani Joanna natychmiast odzyskała władzę nad zmysłami i przypomniała sobie drugą dzisiejszą klęskę. Piotruś, zawołała ostro. Chłopak przestał żartować z dziewczynką i ruszył na wezwanie bez pośpiechu, nucąc przez zęby. Wyglądało to prawie na gwizdanie. Po coś tutaj przybył? Chłopak stanął przed nią z rękami w kieszeniach kusej kurtki i nie odpowiedział, aż strofy dokończył. Po co? Ano, to do cioci decyzji, odparł wreszcie. Jak to? Ja pytam, skąd się wziąłeś? Wypędzili ciebie stamtąd? Bardzo byłem lubiany. Płacz był, gdym odjeżdżał. Ale cóż, nauczyłem się wszystkiego, no i nie miałem sumienia narażać cioci na koszt mojej nauki, kiedy mogę już być użytecznym. Naprawdę. Uśmiechnął się i dalej nucił. Brednie. Masz atestat? Pokaż. Atestat? Zapomniałem się upomnieć. Zresztą na co mi to? Dyrektor chciał mi dać córkę nawet, nie ten głupi świstek papieru. Dziewczyna trochę piegowata, ale będzie miała 100 000. Może ciocia chce ją zobaczyć? Zaczął szperać w pugilaresie, zapchanym szczelnie bilecikami, suchem kwieciem i różnymi tego rodzaju dokumentami. Jedyny banknot zmięty reprezentował fundusz materialny. Et gdzieś się zarzuciła, rzekł wreszcie. Błazen jesteś, wybuchnęła pani Joanna. Pewnie grałeś w karty, bałamuciłeś panny i zbijałeś bąki. Może jeszcze długi masz? Ano, ciocia złota, jakby ze mną bąblowała, tak zgadła. Zaśmiał się Piotruś, uszczęśliwiony i rad z siebie, mrugając do starej impertynencko. Milcz, bo wyjdę z cierpliwości. Jak śmiałeś tu przyjechać bez mego zezwolenia? Ale właśnie ja przyjechałem po zezwolenie cioci. Ja nigdy nic nie czynię bez zasiągnięcia jej rady. Oho, ja wiem, co cioci rozum jest wart, więc najpierwej chciałem spytać, w czem ciocię będę mógł tutaj wyręczyć. Nie potrzebuję ciebie wcale. To po cóż mi ciocia kazała uczyć się tego fachu? No ale mniejsza o to. Zda mi się teraz, bo mam dwie partie. Jedna to ta dyrektorówna, Ruzia Rosenstock. Zaraz musi być fotografia. A druga Liza Sturm, wnuczka kasjera, cudowna. Mówię cioci, ładniejszej nie znam i kocham ją, ale to okropnie.
Otóż niech mi ciocia doradzi. Rózia ma fundusz, ta piękność, i tak się waham. Chciałbym obie mieć. Oho, jest fotografia. Dobył kartki i podawał ją z ujmującym uśmiechem. Pani Joanna odtrąciła. Precz mi z tem z oczu. Za kogo mnie masz, że mi te brednie prawisz? Także smarkacz. Odpowiadaj porządnie. Gdzie twoje manatki? Aha, zapomniałem. Mam śliczne garnitury, rzeczy trzy kufry. No, i to wszystko musiałem zostawić, bo tak jakoś prędko wyjechałem, że i rachunków nie zdążyłem zakończyć. Jednym słowem, zaaresztowali ci rzeczy? Ciocia chyba sama była w takim wypadku, że tak wie od razu. Dziwię się i żałuję, że i ciebie nie zaaresztowali. Wart tego jesteś. I ja się dziwię, ale ci manichejczycy czasem bywają rozsądni. Zabrali, com posiadał, a mnie w areszcie karmić nie zechcieli. Zapewne odesłałeś ich do mnie, niegodziwcze. Broń Boże. Mówiłem, że ciocia nie zechce im zapłacić, ale czy oni w to uwierzą? Pokręcił z powątpiewaniem głową i wyjąwszy papieros, zapalił go. Wstydzie rodziny, pasożycie, urwisie. Piotruś skrzywił się i przerwał. Ja to już na pamięć wiem. Po co ciocia tak się tem podnieca? Ja się nigdy nie tłumaczę ani zaprzeczam. Dawno się z ciotką zgodziłem, że powinienem się zabić. Uczynię to i będzie raz koniec. Zawrócił się na pięcie i skierował ku drzwiom. Gdzie mieszka Józef? Muszę go pożegnać, przemówił od progu grobowym głosem. Na takie głupstwa nie zwykłam odpowiadać, odparła Maricowa, zatrzaskując drzwi. Starała się o nim więcej nie myśleć. Poszedł, tem ci lepiej. Zielsko nie ginie. Nazajutrz wydała sąd na męża. Maric stracił bezpowrotnie posadę magazyniera i zaufanie żony. Stary zniósł to na pozór spokojnie, nie było między nimi żadnych wyjaśnień, tylko uśmiechał się złośliwy, obmyślając zemstę. Nie mógł darować żonie usunięcia od potocznych dochodzików. Drugiego dnia pod wieczór zjawił się Józef w magazynie, gdzie Maricowa właśnie przyjmowała zboże. Czy ciocia nie widziała dzisiaj Piotrusia? Spytał niespokojnie. Dzięki Bogu nie. Aj, to źle, stęknął strapiony. Cóż to zatęskniłeś po nim? Nie, ale boję się, że coś mu się zdarzyło. Onegdaj był u mnie zrozpaczony. To dobrze, ma na co zasłużył. Tak, ale my możemy jego zgubę wziąć na sumienie. On się już opamiętał i myślę, że zacznie pracować. Mnie jednego ma na świecie, muszę mu pomóc. Jakże to? Wynalazłem mu posadę z kaucją niewielką. Jeden mój 1000 wezmę od cioci w tym celu. Nie dam, rzekła twardo. Zastawię weksel w takim razie. Bratu kawałek chleba dać muszę. Głupcze, odpłaci on tobie ślicznie.
Nie potrzebuję odpłaty. To mój obowiązek. Teraz rzecz się zmienia. Piotruś zginął. Ot, dola. Ręką machnął i nasuwając czapkę na oczy dla ukrycia morza łez, wyszedł. Ciotka wybiegła za nim. Słuchaj no, to zguba, ale kiedy go znajdziesz, to przyślij tutaj. Cóż robić, niech siedzi u mnie, wolę to, niż by cię miał ograbiać z pieniędzy. A jeśli przepadł, nie, nie, znajdzie się dabuk. Nogi pod nią drżały ze strachu. Tego by tylko brakło. Ludzie roztrąbią, że to oni winni śmierci chłopca, a w handlu to dosyć, żeby połowa klientów odpadła. Głupi ludzie. Nienawidzi ich. Żeby nie ten młyn, robiłaby wedle swego widzimisię i drwiłaby z ich sądów, ale młyn to opinia, musi się z nią rachować. Józef pierwszy lament podniesie, pójdzie to po całym uniwersytecie, rozpełznie się po całym mieście i bywaj zdrów. Przeklęty chłopiec. Niechby sobie żył. Oto zmora. W nocy nie da zasnąć spokojnie. Rozdrażniona wróciła do domu i śnił jej się całą noc Piotruś w trumnie, nad którą stał Maltas i zamiast ziemi rzucał w nią gliniane skarbonki z dukatami. Maricowa obudziła się w potach i zaraz posłała po Józefa. Goniec wrócił z niczem. U profesorowej nie widziano Józefa od wieczora. Gdyby kto rzekł pani Joannie, że uszczęśliwioną będzie z widoku Piotrusia, nazwałaby to wariacją, a jednak stało się tak. Odetchnęła z lubością na widok dorożki, która po południu przywiozła jej w dom Urwisa. Trzeba nie mieć sumienia, żeby wyprawiać takie głupstwa, rzekła mu tylko, a Józefa uścisnęła pierwszy raz w życiu. Ciociu, obiecał mi pracować, oszczędzać, starać się, ile sił. Proszę mu dać zajęcie i zapomnieć, co minęło. No, no, niech tam sobie, mruczała. Piotruś blady, zmęczony, wyglądał istotnie na skruszonego grzesznika. Kiwał tylko potakująco głową bratu i obgryzał paznokcie. Pani Joanna była tak wspaniałomyślna, że zatrzymać chciała Józefa na wieczerze, ale wymówił się brakiem czasu i odjechał, zostawiając Piotrusia pod najlepszą, jak mu się zdawało, opieką. Nazajutrz w młynie znowu zaszły poważne zmiany. Pani Joanna pasowała siostrzeńca na kontrolera, sierocie oddała zarząd domu, sobie zatrzymała magazyn i obsada ta pozostała pod sterem ruchliwej gospodyni. Piotruś, widząc, że gwałtem nic nie wskóra, postanowił cierpieć i ulegać. Po chwili wkradł się w łaski każdego. Chłopczysko to było dobre, wesołe, giętkie, zdolny i bardzo roztropny. Miał tysiące wad, które niweczyły wrodzone dary natury. Ospały, leniwy i niewytrwały, miewał impety pracowitości, wybuchy poczucia obowiązku, pojęcia swoich wad. Wtedy pracował za dziesięciu, mógł i umiał wszystko, co chciał, zdrów był i spokojny. Słomiany to był ogień i gasł nagle. Piotruś wtedy stawał się senny jak mucha wrześniowa, apatyczny, mrukliwy.
Przez czas jakiś wlókł jeszcze zajęcie siłą rozpędu, potem nagle wypowiadał posłuszeństwo i szedł hulać. Hulał, póki sił stało. Trwonił, co miał do ostatniego grosza, miękkiego był serca i charakteru. Kto mu pochlebił, mógł go obrać do nitki. Ostatni grosz i koszulę oddałby proszącemu bez troski i pamięci, co jutro będzie. Owo jutro nadchodziło żałobne. Piotruś biedę znosił stoicznie, aż do ostatecznych granic. Wtedy dopiero wracał do pracy. W ten sposób rozpoczął życie u ciotki. Wstawał o szarym świcie, pracował z sumiennością niesłychaną, znosił złe jadło, krótki spoczynek, gderanie ciotki, brak odzienia i bielizny, niedostatek wszelki z cierpliwością wzorową. Urządzenie młyna zrozumiał w lot, w rachunkach był pojętny, po kilku dniach obracał się w tem nowem otoczeniu z całą znajomością rzeczy, udobruchał nawet najeżoną ciotkę, wujowi dostarczał pod sekretem papierosów i piwa, sierotę w sobie rozkochał, pracowników zjednał wesołością, wieczorem niewyczerpanym humorem rozbawiał ponury dom. W ten sposób sprawiał się przez miesiąc. W tym czasie zdarzyło się jakieś uszkodzenie w maszynerii. Młyn nagle stanął. Pani Joanna, wezwana na miejsce katastrofy, stanęła bezradna i posłała po męża. Młynarczyk wrócił z kantoru zdyszany. Pan powiedział, co, zajęty i nie przyjdzie. Maricowa poszła tedy sama. Słyszałeś? Coś się stało w pytlach. Idź no, zobacz kiedyś technik. Maric od księgi rachunkowej oczu nie podnosił. Nie mam czasu do dwóch obowiązków. Samaś to mówiła, odbierając mi magazyn. Teraz ja z kantoru nie wyjdę. Reparuj sama maszyny. To była jego zemsta. Maricowa z furią przyskoczyła do niego. Na mojej mące ileś zebrał pieniędzy? Krzyknęła. A ty na moim żołądku ile skarbonek napełniłaś? Odciął się Maric. Dobrze siedź, dam sobie radę bez ciebie, zawołała, trzaskając drzwiami. Ruszyła znowu do młyna, aby posłać do miasta po technika, gdy ją doleciał ze środka głos Piotrusia, komenderujący. Albuk, wał ten podnieść trzeba i ze dwa tryby przesunąć. Biegnij po ślusarzy. Bój się Boga, do reszty popsujesz. Upominała, ręce łamiąc. Piotruś wyjrzał do niej zza pytlów. Jak to? Toć przecie umiem swoją rzecz. Niech ciocia będzie spokojna. Za godzinę ruszymy. Maricowa spędziła tę godzinę na miejscu, przyglądając się z zajęciem. Piotruś zyskał wiele w jej oczach. Gdy wreszcie zeszedł na dół, umorusany i zmęczony, a krzyknął: puszczaj wodę na koło. I gdy wszystko poruszyło się prawidłowo, w głowie jej stanęło postanowienie. Temu zapiszę młyn, z tego będzie młynarz, Józef do niczego.
Od tego dnia była łaskawszą dla siostrzeńca. Zdolnością jego lubiła szczególnie przechwalać się przed mężem i drażnić go bezustannie. Marik znosił przycinki w milczeniu, ale i u niego w głowie stanęło postanowienie. Nie dam nic Renim, nic, nic, ani szelonga. Sierota weźmie po mnie. Jej powiem przed śmiercią, gdzie pieniądze schowane. Im wszystkim figa. Nie przeszkadzało mu to robić słodkich min do Piotrusia, aby dostać papierosów i piwa pod sekretem przed żoną.
Doceniasz? Subskrybuj.